Jednej z najdłuższych i najbardziej brutalnych. Oto skompromitowane państwo Tuska, tego samego Tuska, który skompromitował się 2 dni temu w Polsacie u pana redaktora Rymanowskiego, tego samego Tuska, który kompromituje służby, tego samego Tuska, któremu podległy jest szef ABW, zdradzający tajemnice w sposób przestępczy, ewidentnie, bo nie wolno tego rodzaju tajemnic zdradzać, a jednocześnie kłamiący, na co wskazuje wyjaśnienia jego poprzednika. Państwo Tuska, które rzuca błotem na lewo i prawo, posługując się w tym celu ludźmi skompromitowanymi, takimi jak pan Murański, który to dla pana Tuska jest cennym źródłem informacji. Państwo Tuska, które od 16 miesięcy szykowało ten podły atak i które samo pokazuje, że jest całkowicie niezdolne do normalnego funkcjonowania, w tym wszystkim zapomina o jednej rzeczy. Błoto na Karola Nawrockiego jest już dla wszystkich oczywiste. Ale dla wszystkich oczywiste powinno być również to, że u samego Rafała Trzaskowskiego w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy dzieją się rzeczy, które absolutnie nie są pomówieniami, jakąś projekcją czy jakimiś fantazjami. Oto w mieście stołecznym Warszawa ma miejsce gigantyczna afera korupcyjna z udziałem najbliższych współpracowników Rafała Trzaskowskiego, którzy mają zarzuty i, jak czytamy w prasie, zmierza to w kierunku poważnego procesu korupcyjnego, w którym to procesie z pewnością swoją funkcję, swoją rolę będzie miał również sam Rafał Trzaskowski jako prezydent miasta stołecznego Warszawy. Mowa tu o aferze korupcyjnej, w której udowodniono, jak czytamy w prasie, ponad 5 milionów łapówki dla najbliższych współpracowników pana Trzaskowskiego, ówczesnego sekretarza miasta stołecznego Warszawy Karpińskiego i jego innych najbliższych współpracowników. O całej tej aferze, o szczegółach największej afery korupcyjnej w mieście stołecznym Warszawa zarządzanym przez prezydenta Rafała Trzaskowskiego, który planuje zostać prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, opowie Sebastian Kaleta.
Szanowni Państwo, cały aparat państwa jest wprzęgnięty dzisiaj w brudną kampanię przeciwko Karolowi Nawrockiemu. Widzimy z dnia na dzień, jak są używane służby, również są przygotowywane ustawki w sądach, żeby okłamywać opinię publiczną. Media rozpracowują życiorys Karola Nawrockiego wręcz aż do przedszkola, bo Trzaskowski mówi o tym, że Karol Nawrocki miał kanapki zabierać w szkole. Ale dlaczego milczą media w sprawie gigantycznej afery korupcyjnej, która według prokuratury, nawet prokuratury Bodnara, Działa się pod nosem Rafała Trzaskowskiego. Włodzimierz Karpiński, przypominam, jest to były minister w rządzie Donalda Tuska. Rafał Baniak, wiceminister również w tym rządzie. To oni według śledczych stworzyli sieć korupcyjną, która miała ułatwić firmom śmieciowym uzyskiwanie zleceń od Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania. To tym miejskim przedsiębiorstwem, warszawską spółką kierował Karpiński. To jego do tej spółki powołał Rafał Trzaskowski. A następnie Trzaskowski ściągnął Karpińskiego do warszawskiego ratusza jako sekretarza miasta swoją prawą rękę. I 2 lata temu służby przychodzą po prawą rękę prezydenta polskiej stolicy, oskarżając o korupcję przy ustawianiu przetargów na wywóz śmieci na kwotę 500 milionów złotych. Karpiński trafił do aresztu. Decyzjami sędziów, którzy również należą do Stowarzyszenia Iustitia, czyli niezbyt przychylnych, można powiedzieć, ówczesnemu kierownictwu prokuratury. Prosto z aresztu trafił do Parlamentu Europejskiego, tak mu Tusk załatwił z Hołownią, bo tam poprzestawiali, kto mandaty będzie brał i udało mu się na rok trafić. Wyszedł, skończyła mu się kadencja Parlamentu Europejskiego, od roku cisza w sprawie. Media informują, że trwa końcowe zapoznawanie się z aktami, trafi akt oskarżenia. Czyli wskazuje wiele na to, że Adam Bodnar i jego ekipa w prokuraturze byli w stanie skręcić sprawę Grodzkiego i Giertycha, ale widocznie ta afera warszawska jest tak potężna, że nawet bodnarowcy nie są w stanie tego skręcić. A Rafał Trzaskowski konsekwentnie w tej sprawie milczy. Mówimy o fundamentalnie istotnej sprawie dla mieszkańców, ponieważ za rządów Rafała Trzaskowskiego wzrosły opłaty za wywóz śmieci. A dowiadujemy się w tym czasie, że na śmieciach zarabiają firmy, które mają wręczać łapówki ludziom Trzaskowskiego. Gigantyczna afera korupcyjna, przypominam, ustalenia śledczych sprzed 2 lat, ale podtrzymywane dzisiaj również przez prokuraturę. Rafał Trzaskowski milczy. Wyobrażacie sobie państwo, że gdyby został prezydentem, będzie wzywany na świadka w sprawie korupcyjnej, gigantycznej sprawie korupcyjnej prezydent Polski, bo pod jego nosem jego kolega miał brać łapówki? Czy to jest naprawdę rekomendacja dla takiej osoby jak Rafał Trzaskowski na stanowisko prezydenta naszego kraju? Czy wyobrażamy sobie taką sytuację, taką kompromitację naszego państwa? Co więcej, rola Rafała Trzaskowskiego w tej sprawie nie została wyjaśniona. I tu kieruję pytanie do pana Adama Bodnara, który tak świetnie kryje i skręca sprawy polityków Platformy Obywatelskiej. Ponieważ, jak również ujawniły media, pan Karpiński dostał potężne pełnomocnictwa i kolejne władze MPO na zawieranie umów bez nadzoru prezydenta miasta. Nawet do 3 miliardów złotych. Bez nadzoru właściciela, jakim jest miasto stołeczne Warszawa w swojej spółce śmieciowej.
Co to oznacza? No, rodzi to wiele pytań. Czy Rafał Trzaskowski wiedział o procederze korupcyjnym Karpińskiego i może w ten sposób próbował uniknąć odpowiedzialności prawnej, odwracając wzrok od tego, co tam się dzieje? Na te pytania od bardzo długiego czasu nie ma odpowiedzi, ponieważ również media, które są wprzęgnięte w kłamliwą propagandę przeciwko Karolowi Nawrockiemu, które robią śledztwa, czy on kanapki w szkole kradł, to te media nie interesują się, że warszawiacy są okradani na setki milionów złotych. To są poważne sprawy. Rafał Trzaskowski do dzisiaj tego nie wyjaśnił. Do dzisiaj nie wyjaśnił swojej roli w relacji z Włodzimierzem Karpińskim. Nie wyjaśnił, dlaczego akurat Włodzimierza Karpińskiego powołał na swą prawą rękę. Prawa ręka Rafała Trzaskowskiego będzie oskarżona, bo trwa przygotowywanie aktu oskarżenia, o przyjmowanie gigantycznych łapówek. A jednocześnie mieszkańcy Warszawy musieli się składać nad wyższymi opłatami, jeśli twierdzenia prokuratury są zgodne z prawdą, na to, żeby <clears throat> firmy śmieciowe zarabiały na procederze, który ułatwiła im korupcja. No jakby powiedział Trzaskowski, to się w pale nie mieści, ale w tym systemie, który wiele absurdów znosi, naprawdę jest to konsekwentnie zamiatane pod dywan. I to jest bardzo ważne pytanie na końcówce tej kampanii. Z tego powodu, że Trzaskowski ma czelność jako uczeń polityczny Hanny Gronkiewicz-Waltz mówić cokolwiek o uczciwości w polityce. Człowiek, który na plecach Hanny Gronkiewicz-Waltz, kiedy była afera reprywatyzacyjna, szedł po szczeblach kariery politycznej. Człowiek, który zgadzał się na pakiet klimatyczny, pakiet migracyjny, kiedy odpowiadał za to w rządzie Ewy Kopacz. Człowiek, pod którego okiem i nosem odbyła się jedna z największych afer korupcyjnych w historii III Rzeczypospolitej, jeśli twierdzenia prokuratury zostaną potwierdzone przez sądem. Prawa ręka prezydenta stolicy, który ubiega się o urząd prezydenta Polski, jest oskarżona o przyjmowanie potężnych łapówek. To jest bardzo ważna kwestia, która nie może być pominięta, w szczególności, że Rafał Trzaskowski innym zarzuca jakieś podejrzane czy wątpliwe zachowania, używając często słowa uczciwość. Naprawdę diabeł się ubrał i ogonem nam diabeł w ornat się ubrał i ogonem nam przedzwoni, szanowni państwo.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Najlepiej w przedmiocie konferencji o tej gigantycznej aferze korupcyjnej w stołecznym ratuszu zarządzanym przez Rafała Trzaskowskiego. No ale ja myślę, że możemy się spodziewać rzetelności dziennikarskiej na tej sali.
Stanisław Perzanowski, redakcja w Polsce 24. Ogólnie kampanijne pytanie, ponieważ no myślę, że jeszcze nadal nie możemy się otrząsnąć po słynnym wywiadzie pana premiera w Polsacie. No i pytanie do pana ministra Kalety, ponieważ wiem, że w internetach jest biegły, też czasem zaglądam, czytam internet, komentarzy jest wiele. Pojawiają się pytania, kogo sztab Karola Nawrockiego powinien wystawić w odpowiedzi na Jacka Murańskiego, czy może na przykład Magical Gocha byłaby takim autorytetem.
Godnym tego autorytetu, który został przedstawiony. Natomiast tak zupełnie poważnie do pana ministra Czarnka pytanie odnośnie tego, co Wirtualna Polska po raz kolejny